Rok 2025 fanom gamingu przyniósł sporo emocji, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych, ale myślę, że ostatecznie ludzie, dla których gry to prawdziwa pasja, na pewno nie mogą narzekać na nudę. W związku jednak z tym, że rok dobiegł końca, razem z redakcją Łowców Gier pokusiliśmy się o stworzenie podsumowania. Tutaj w formie wideo znajdziecie moją wersję w pigułce z podziałem chronologicznym na konkretne miesiące. Jeżeli jednak waszym zdaniem ten materiał ominął któreś istotne dla was wydarzenie, albo wolicie formę czytaną, w której znajdziecie więcej szczegółów, to zachęcam do odwiedzenia naszej strony, gdzie znajdziecie aż 4 artykuły z podziałem na najważniejsze wydarzenia wśród fanów Xboxów, PlayStation, Nintendo i PC-ów. Rok 2025 w świecie gier rozpoczął się od jasnego komunikatu ze strony Microsoftu. 23 stycznia Xbox zaserwował nam Developer Direct 2025, który jako wydarzenie już na stałe wpisał się w branżowy kalendarz jako moment porządkowania planów na pierwszą połowę roku. Nie był to pokaz nastawiony na efekt wow, lecz raczej na klarowną prezentację tego, co faktycznie jest w drodze i w jakim kierunku zmierza cała platforma. Developer Direct potwierdził coś, co od pewnego czasu było coraz bardziej widoczne. Xbox w 2025 roku komunikuje się przede wszystkim jako ekosystem. Sprzęt schodzi na dalszy plan, a najważniejszy staje się dostęp do gier, usług i katalogów, które mają działać możliwie szeroko. Na konsolach, PC-tach i w innych formach grania. Już w styczniu było widać, że rywalizacja w tym roku będzie toczyć się nie tylko o najlepszą grę, ale o to, kto skuteczniej przywiąże gracza do swojego systemu. W tym samym miesiącu Nintendo rozpoczęło rok bardziej tradycyjnie. 16 stycznia na Nintendo Switch zadebiutowało Donkey Kong Country Returns HD. To była premiera z kategorii pewna i przewidywalna, ale jednocześnie sygnał, że Nintendo nie zamierza zaczynać roku wyłącznie od zapowiedzi. Konkretne gry pojawiają się już od samego początku. Luty przyniósł pierwszą naprawdę dużą premierę po stronie Microsoftu. 18 lutego ukazało się Avowed, albo jak mówią Polacy, Avowed, czyli jedna z najważniejszych gier Xboxa w pierwszej części roku. Premiera ta miała znaczenie nie tylko jako debiut konkretnego tytułu, ale również jako element szerszej strategii. Wczesne miesiące 2025 przestały być okresem ciszy i oczekiwania na jesienne hity. Sony natomiast w lutym skupiło się na ruchach bardziej długofalowych niż spektakularnych. 20 lutego do sprzedaży trafiła linia akcesoriów Midnight Black Collection, a 27 lutego firma ogłosiła obniżkę ceny PlayStation VR 2, informując jednocześnie, że nowe ceny zaczną obowiązywać od marca.
To był jasny sygnał, że Sony chce poszerzyć bazę użytkowników VR i nadać tej platformie drugie życie, czyniąc ją bardziej przystępną cenowo. Nie zabrakło też mocnych premier z naszej części kontynentu, gdyż to właśnie 4 lutego nasi południowi sąsiedzi wypuścili długo wyczekiwany sequel do Kingdom Come Deliverance, który wielu graczy, w tym ja, uznało za jednego z najmocniejszych pretendentów do gry roku w 2025. Co też istotne z perspektywy końca roku, już w lutym w branży PC zaczęły pojawiać się pierwsze plotki o możliwych wzrostach cen podzespołów, w tym przede wszystkim pamięci RAM, dysków SSD i kart graficznych. W branżowych kuluarach oraz outletach newsowych pojawiły się pierwsze wezwania, aby gracze zaopatrzyli się w interesujący ich sprzęt szybciej niż później, albo żeby zaczęli rozważać alternatywy wobec kosztownych aktualizacji sprzętowych. Marzec upłynął spokojniej, ale nie bez znaczenia. To właśnie w tym miesiącu zaczęły obowiązywać obniżone ceny PlayStation VR 2, zapowiedziane pod koniec lutego. Dla rynku VR był to moment istotny, może nie jako medialna sensacja, ale jako próba realnego zwiększenia adopcji sprzętu, który wcześniej pozostawał poza zasięgiem wielu graczy. Poza tym marzec dał fanom cyklu Xenoblade Chronicles możliwość zagrania w ostatnią odsłonę wcześniej niedostępną poza Switchem. Mowa o wcześniej ekskluzywnym dla Wii U X, będącym bardziej nastawionym na gameplay i eksplorację spin-offem cyklu. To produkcja gigantyczna, ogromna, kolosalna. To najlepiej opisujące ją przymiotniki. Nawet mecha z samej okładki otrzymujemy dopiero po dobrych kilkudziesięciu godzinach grania. Definitive Edition do całego tego przepychu dodaje masę zmian quality of life i dodatkowy fabularny epilog, domykający niektóre stare wątki. W kodzie gry ukryto też podobno informację o trybie 60 fps, także istnieje jakaś szansa na zapowiedź wersji natywnej na Switcha 2. Kwiecień okazał się jednym z najbardziej intensywnych miesięcy pierwszej połowy roku. 22 kwietnia Bethesda zaskoczyła branżę, ogłaszając i natychmiast wypuszczając The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered. Brak długiej kampanii marketingowej sprawił, że cała uwaga skupiła się na samym fakcie premiery. Klasyczna gra wróciła w odświeżonej formie i natychmiast stała się tematem numer jeden w dyskusjach. Zaledwie 2 dni później, 24 kwietnia, premierę miało Clair Obscur Expedition 33. W krótkim odstępie czasu gracze dostali więc z jednej strony powrót kultowego RPG, a z drugiej zupełnie nową markę. Ten kontrast bardzo dobrze oddał charakter rynku w 2025 roku. Nostalgiczne powroty i świeże pomysły funkcjonują obok siebie, walcząc o uwagę odbiorców na równych zasadach. A przynajmniej tak się mogło wydawać w momencie premiery obu gier, bo dzisiaj, patrząc po tym, które tytuły utrzymały się w świadomości graczy bliżej końca roku, Widać, że ci raczej łakną nowości, a nie wiecznego remasterowania nawet dobrych gier. W kwietniu pojawił się również wątek akcesoriów jako elementu budowania zainteresowania marką. W połowie miesiąca Xbox zaprezentował limitowane kontrolery związane z Doom The Dark Ages, a pod koniec kwietnia do sprzedaży trafiła wersja Elite. To drobny, ale znaczący sygnał. Nawet dodatki sprzętowe zaczynają funkcjonować jako pełnoprawne wydarzenia. Nie będę oceniał, czy to dobrze, czy źle, ale choć takie gadżety ani mnie ziębią, ani grzeją, to z kronikarskiego obowiązku czuję się zobowiązany umieścić o nich wzmiankę. Maj był miesiącem, w którym narracja wokół Microsoftu wyraźnie się skrystalizowała. 1 maja w mediach branżowych pojawiły się publikacje podkreślające, że Microsoft był jednym z największych wydawców na PlayStation Store w pierwszym kwartale roku. To był moment symboliczny, mówiący wprost, Xbox chce być postrzegany jako wydawca treści obecny na wielu platformach, a nie wyłącznie jako producent własnej konsoli. No chyba że jako producent kontrolerów, bo również w maju otrzymaliśmy specjalną edycję urządzenia na 10. rocznicę Wiedźmina 3. W drugiej połowie miesiąca Sony wykonało za to istotny ruch usługowy. 21 maja ogłoszono wygaszanie programu lojalnościowego PlayStation Stars z informacją, że możliwość zdobywania punktów i poziomów zakończy się 23 lipca, zaś czas na ich wydanie dobiegnie końca w listopadzie 2026. Decyzja ta pokazała, nie pierwszy raz zresztą, że nawet duże platformy są gotowe zamykać projekty, które nie spełniają oczekiwań biznesowych, bez względu na sentymenty i protesty fanów. Czerwiec tradycyjnie należał do pokazów i zapowiedzi. 8 czerwca zaprezentowano handheldy ROG Xbox Ally i Ally X, powstałe we współpracy z Asusem. Urządzenia te nie były komunikowane jako nowa konsola, lecz jako kolejny sposób dostępu do ekosystemu Xboxa i gier dostępnych w ramach ich usług. Pod koniec miesiąca Microsoft poszedł o krok dalej. 24 czerwca zaprezentowano Meta Quest 3S Xbox Edition, limitowaną edycję zestawu VR, która tego samego dnia trafiła do sprzedaży. To wyraźnie pokazało, że marka Xbox coraz swobodniej funkcjonuje poza klasycznym schematem konsolowym. Sony odpowiedziało w czerwcu mocnym akcentem premierowym. 26 czerwca zadebiutowało Death Stranding 2 on the Beach, jedna z najbardziej wyczekiwanych gier roku. Premiera ta na dłuższy czas zdominowała dyskusję medialną i przypomniała, jak silnym narzędziem pozostają duże autorskie produkcje single player. Nawet takie dziwne i niepokojąco zagłębiające się w umysł Hideo Kojimy jak Death Stranding.
Jednak żadne ROGi Ally, ani nawet Death Strandingi nie mają podjazdu do najważniejszej informacji miesiąca. Otóż w czerwcu miał miejsce również rynkowy start Nintendo Switch 2, który praktycznie zdominował całą gamingową scenę, sprzedając 3,5 miliona egzemplarzy w zaledwie 10 dni od premiery. Na chwilę obecną daje to nowej konsoli czerwonych tytuł najszybciej sprzedającej się konsoli w dziejach i to mimo narzekań wielu fanów na fakt, że roster nowych produkcji dostępnych w dniu wypuszczenia urządzenia zostawiał spory niedosyt. Lato jest znane w branży jako sezon ogórkowy, gdzie zazwyczaj nie szafuje się wielkimi ogłoszeniami i premierami, bo ludzie raczej i tak nie będą ich śledzić. Lipiec był więc pierwszym pełnym miesiącem funkcjonowania Switcha 2 na rynku i czasem, w którym zaczęły pojawiać się pierwsze reakcje graczy oraz analizy sprzedażowe. 17 lipca premierę miał także Donkey Kong Bananza, który na pewno miał pozytywny wpływ na sprzedaż nowej konsoli i jest obecnie określany mianem jednego z najmocniejszych system sellerów. Dla Sony był to natomiast moment domknięcia decyzji z maja. 23 lipca zakończyła się możliwość zdobywania nagród w ramach PlayStation Stars. Program formalnie jeszcze istnieje, ale jego kluczowa funkcjonalność przestała działać. Sierpień przyniósł kilka konkretnych premier i zapowiedzi, ale tak jak można było się spodziewać, bliżej końca miesiąca, głównie za sprawą największego wydarzenia gierkowego w Europie, jakim jest Gamescom. 26 sierpnia zadebiutowało Gears of War Reloaded, przypominając o sile jednej z najbardziej rozpoznawalnych marek Microsoftu i to mimo faktu, że zgodnie z coraz bardziej widoczną strategią Xboxa gra pojawiła się premierowo również na platformie niebieskich. Kilka dni później, 29 sierpnia, premierę miało także ciepło przyjęte Lost Soul Aside. Mimo względnej ciszy na początku, jak zwykle końcówka sierpnia to znak, że kalendarz premier wyraźnie się zagęszcza. Natomiast koniec kalendarzowego lata tak naprawdę należał do jednej gry. Zapowiedziany ledwo kilkanaście dni wcześniej, 4 września, ukazał się Hollow Knight Silksong. Tytuł, który natychmiast zdominował dyskusję wśród graczy i mediów, ku rozpaczy wielu deweloperów mniejszych tytułów, którzy również planowali wypuścić swoje gry w tym okresie. Mimo to premiera ta przypomniała, że nawet w epoce wielkich usług i subskrypcji długo rozwijana gra niezależna potrafi przyciągnąć uwagę całej branży. Chociaż część krytyków podważa to, czy Silksong, będący wyczekiwanym sequelem bardzo popularnego Hollow Knighta, może nadal nazywać się grą indie.
W tym samym miesiącu pojawiły się również raporty o nowej rewizji PlayStation 5 określanej jako e-Chassis. Informacje te opierały się jednak głównie na doniesieniach rynkowych i danych od sprzedawców, a nie na oficjalnej komunikacji Sony. No i faktycznie nie ma za bardzo czym się chwalić, bowiem nowe Slimki posiadają zauważalnie mniejszy dysk, mianowicie 825 GB zamiast 1 terabajta, mimo że kosztują tyle samo co starszy model. Rewizję poznacie po oznaczeniu CFI 2116 na 2100, czyli konkretniej po numerku 21 na samym początku, gdzie PS5 Slim było oznaczone liczbą 20. Październik był wyjątkowo mocny premierowo. 2 października ukazało się Ghost of Yotei, a 16 października na rynku pojawiło się Pokémon Legends ZA. Obie premiery podkreśliły różnice w strategiach platform. Sony stawiało na narracyjne duże produkcje single player, podczas gdy Nintendo ponownie wykorzystało siłę jednej ze swoich najbardziej rozpoznawalnych marek. No, może nie ich marek bezpośrednio, ale wciąż najbardziej kojarzonych z Nintendo. Nie zabrakło też innych głośnych premier jak Battlefield 6, Disgaea 7, Little Nightmares 3, Ninja Gaiden 4, Vampire the Masquerade, Bloodlines 2 i tak dalej. W październiku na rynek wkroczyły również zapowiedziane wcześniej ROG Xbox Ally, ale mam wrażenie, że sprzęt ostatecznie nie wybił się jakoś szczególnie, pozostając raczej w niszy entuzjastów. Pod koniec miesiąca zadebiutowało również The Outer Worlds 2 i Arc Raiders, co dodatkowo wzmocniło wrażenie, że jesień 2025 roku była wyjątkowo intensywna. Listopad przyniósł kilka istotnych wydarzeń usługowych i premierowych. 5 listopada Sony uruchomiło funkcję cloud streamingu na PlayStation Portal, umożliwiając korzystanie z gier bez potrzeby aktywnej konsoli. Był to kolejny krok w stronę modelu, w którym sprzęt staje się dodatkiem do usługi. Jeżeli jednak chodzi o sprzęt, to zapowiedź potencjalnej rewolucji na rynku przyszła z najmniej spodziewanej strony. Mianowicie Valve, czyli właściciel platformy Steam, zapowiedział wypuszczenie w pierwszym kwartale 2026 roku dedykowanego komputera, kontrolera oraz gogli VR, co wzbudziło wśród graczy spory entuzjazm oraz rozpaliło na nowo nadzieje związane z potencjalnym powrotem legendarnej serii Half-Life. Ruch został powitany z entuzjazmem również przez ludzi, którzy zaczęli dostrzegać nieproporcjonalnie rosnące ceny komputerowych podzespołów, z nadzieją, że propozycja Steam będzie w stanie zaoferować alternatywę dla drożejących komputerów. Na początku miesiąca na Nintendo Switch 2 ukazało się Hyrule Warriors Age of Imprisonment, a 14 listopada zadebiutowało Call of Duty Black Ops 7. Premiera, która tradycyjnie zdominowała sprzedaż i uwagę mediów. 20 listopada Nintendo zamknęło miesiąc premierą Kirby Air Riders, pokazując, że nawet w najbardziej konkurencyjnym okresie potrafi skutecznie przyciągać własną publiczność.
Był to również bardzo mocny miesiąc dla fanów strategii, którzy dostali w swoje ręce piątą odsłonę gry Europa Universalis oraz Anno 117 Pax Romana. Grudzień był czasem podsumowań i zamykania roku. Branża skupiła się na rankingach, zestawieniach i sezonie nagród. Tym najważniejszym jest oczywiście coroczna już impreza The Game Awards, którą absolutnie zdominowała gra Clair Obscur Expedition 33, zdobywając zawrotną liczbę 9 statuetek, w tym oczywiście tą za najlepszą grę roku. Najbardziej dyskutowaną zapowiedzią w trakcie imprezy natomiast okazała się nowa gra nagradzanego za Baldur's Gate 3 studia Larian, która ma się ukazać pod ich własną marką Divinity. W grudniu w wyniku okresowej ankiety Steam poznaliśmy również specyfikację komputera przeciętnego PC-owego gracza, która biorąc pod uwagę lawinowo rosnące już ceny sprzętu, może utrwalić się w gamingowym krajobrazie na dłużej. Najbardziej popularną kartą graficzną jest GeForce RTX 3060. Prawie 1/3 użytkowników ma w swoim GPU 8 GB VRAMu, a kolejne 30% nawet mniej, a całość uzupełnia średnio 16 GB pamięci RAM. To może oznaczać, że deweloperzy będą musieli w najbliższych latach zrobić to, czego najbardziej nie lubią. Mianowicie popracować nad optymalizacją swoich gier, zamiast zachęcać graczy do zmiany komputerów na nowsze. Na koniec dostaliśmy też pewną pulę ciekawych premier, jak Marvel Cosmic Invasion, Metroid Prime 4 Beyond czy Octopath Traveler Zero. To tyle, jeżeli chodzi o rok 2025. Nie chciałem tego materiału rozwlekać na godzinę albo dłużej, ale jeżeli czujecie, że coś pominąłem albo temat was interesuje i chcielibyście się w niego wgryźć głębiej, to ponownie odsyłam do artykułów, do których linki znajdziecie w opisie. Co natomiast przyniesie nam rok 2026? Powodów do ekscytacji w postaci na przykład sprzętów Valve, jak i do zmartwień pokroju rosnących cen podzespołów jest mnóstwo. Raczej ponownie nie będziemy mieć w ciągu nadchodzących 12 miesięcy powodów do narzekania na nudę. Podzielcie się z nami swoimi przewidywaniami w komentarzach. A ja, jak zwykle, zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje w Gierkówku, oraz jak zwykle przypominam o tym, że w poszukiwaniu najlepszych cen na interesujące Was gry warto odwiedzić porównywarkę cenową GG.deals, dzięki czemu będziecie mogli upewnić się, że kupujecie dany tytuł w najlepszej możliwej cenie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!